W meczu dziewiątej kolejki jeleniogórskiej klasy okręgowej Victoria Jelenia Góra podejmowała Pogoń Świerzawa. Obydwa zespoły przed meczem miały na koncie po 10 punktów i było jasne, że zwycięzca na dobre powinien zadomowić się w środku stawki. Ostatecznie po 3 punkty sięgnęli gospodarze, którzy pokonali Pogoń 2-1.
Do momentu strzelenia bramki przez nas uważam, że byliśmy drużyną lepszą troszeczkę, lepiej operowaliśmy piłką, graliśmy swoją piłkę i w momencie, kiedy strzelamy bramkę, znów dopadają nas nasze demony, że kiedy wychodzimy na prowadzenie, nagle drużyna gdzieś zatraca, co tu miała do momentu strzelenia gola i przestajemy grać w piłkę. No, druga połowa, pogratulować drużynie gospodarzy, bo włączyli tutaj troszeczkę wyższy bieg, włożyli w to dużo więcej serca niż my. Szczerze mówiąc, ubolewam nad tą porażką, ponieważ uważam, że spokojnie mogliśmy tutaj wywieźć 3 punkty, a wracamy z niczym, także no na pewno nie jestem pocieszony po tym spotkaniu.
Na pewno mecz walki. W pierwszej połowie, można powiedzieć, z delikatną przewagą Pogoni Świerzawa. Praktycznie strzelili pierwszą bramkę po stałym fragmencie, mądrze grali z tyłu i no zdecydowanie pierwsza połowa dla nich. Druga połowa, żeśmy sobie powiedzieli troszeczkę mądre słowa w szatni, że tutaj bez walki, bez zaangażowania nie da się zdobyć punktów. Drużyna troszeczkę się odmieniła w drugiej połowie, zaczęła więcej walczyć, więcej takiej mądrej gry, bardziej do przodu. Po strzale Adriana Nowińskiego wyrównujemy na 1-1. Później po bardzo ładnej akcji Kuba Załupka strzela na 2-1. Zmieniliśmy system, przeszliśmy na dwóch defensywnych i do końca już walczyliśmy o to, żeby utrzymać ten wynik. W końcówce mecz już szarpany. Mieliśmy dwie akcje, gdzie można było to zamknąć, ale cieszymy się z 3 punktów. Tak jak słychać w szatni, chłopaki się cieszą i pracujemy dalej, żeby grać jak najlepiej.
Dzięki wygranej Victoria Jelenia Góra awansowała na 8. miejsce w klasie okręgowej. Pogoń jest 12.